Witam wszystkich, tu KnivesPassion. W odpowiedzi na sporą ilość próśb dotyczących zrobienia filmu o mojej puszce survivalowej postanowiłem, że zrobię go troszkę wcześniej i wrzucę wam taki bonusowy filmik w tygodniu, w którym pokażę wam właśnie, co trzymam w tej mojej puszeczce. Na początku od razu wspomnę, że rozdzielę ten filmik na tak jakby dwie części. Część, w której pokazuję, jak po prostu co ja w niej mam, i drugą, w której opowiem wam troszkę bardziej ideologicznie na temat puszek survivalowych. Po prostu gdzie ją noszę, kiedy, w jakich sytuacjach może się przydać i, i powiedzmy, że to będzie tyle, żeby nie było zbyt dużo wstępu. Jak widzicie, na puszce znajduje się już wam znany napis Bomak. Jest to puszka po latarce. W środku była taka pianka, latarka, kilka baterii oraz jakaś tam smyczka. Wyjąłem tą właśnie piankę i całą zawartość i przekształciłem tą puszkę w puszkę survivalową. Na początek muszę wam wspomnieć, że nie jest ona wodoodporna, więc wszystko w środku musi być zabezpieczone za pomocą jakichś tam foliowych torebeczek. Oprócz tego puszka się dość łatwo otwiera, więc musiałem ją zabezpieczyć za pomocą takich dwóch gumek recepturek. Nie przeszkadza mi to dlatego, że mam przy sobie cały czas dwie gumki recepturki, które przydają się całkiem często do wielu różnych rzeczy, więc jest to całkiem fajne rozwiązanie. Mam dwie takie dość duże i mocne gumki, więc bardzo fajne rozwiązanie. Cała puszka jest metalowa, więc z braku laku moglibyśmy sobie w niej zagotować na przykład wodę. Na pokrywce znajduje się taka pianka. To mogłoby troszkę przeszkadzać w gotowaniu. I ta pianka jest tutaj po to, żeby to wszystko mi troszkę mniej grzechotało. W przypadku, kiedy musiałbym coś tutaj na przykład upiec na tym, powiedzmy na przykład, mogę sobie zdjąć tą piankę, jest ona przyklejona na taki glutowaty klej, który jest dość łatwo zetrzeć, więc naprawdę nie ma problemu. I spokojnie można sobie to zdjąć, skulać klej, nie ma problemu. No i teraz po kolei. Jak widzicie, mam tutaj dwa karabinczyki, są to stalowe karabinczyki, dość ciężkie, naprawdę mocne, pancerne. Wytrzymują kilkadziesiąt kilogramów bez problemu. Dzięki, dzięki takim karabinczykom możemy sobie zrobić na przykład jakieś tam schronienie, oprócz tego możemy się do czegoś przyczepić, zrobić jakąś linę asekuracyjną. Wiecie, karabinczyków nigdy za wiele, zawsze się przydają i mogą nam uratować życie. Także dwa porządne karabinczyki, które możecie kupić w każdym praktycznie sklepie, w którym znajdują się jakieś tam gwoździe, śruby, różne inne rzeczy. W takim po prostu stalowym potocznie zwanym. Mam tutaj też kompas. Nie jest to jakiś szczyt techniki, nie jest zbyt dokładny, jednak powiedzmy, że pokazuje umiarkowanie dobrze. W tej chwili pokazuje, że z tamtej strony jest wschód słońca i faktycznie tak jest. Więc tak wam mówię, no jest umiarkowanie dokładny, tak mógłbym go określić. W awaryjnej sytuacji lepszy taki niż żaden. Mam tutaj też lupę. Lupa ta jest taką, powiedzmy, ostatecznością, jeżeli chodzi o rozpalanie ognia. Jeżeli naprawdę mamy trochę szczęścia, jest dość sucho, no i świeci mocno słońce, możemy rozpalić nią ogień. W każdym innym przypadku myślę, że będzie to niemożliwe. Jednak to jest takie, powiedzmy, trzecie źródło ognia, naprawdę bardzo awaryjne, ponieważ mam tutaj jeszcze zapałki i zapalniczkę, ale o tym za chwilę. Jak widzicie, mam tu też gwizdek. Taki zwykły gwizdek z odpustu chyba. Jednakże jest do bólu prosty i jest całkiem głośny, więc w awaryjnej sytuacji spokojnie wystarczy. Tak jak mówiłem, jest do bólu prosty, więc nic się w nim nie może zepsuć. Jest metalowy, więc się zbytnio nie ma jak połamać. I to właściwie tyle. Kolejną dość ciekawym przedmiotem jest ten właśnie pędzelek. Do czego coś takiego w puszce survivalowej? Głównie do czyszczenia noża z piasku i różnych brudów. Jak wiecie, jeżeli folder wpadnie nam w piasek, okazuje się, że w pewnym momencie nie możemy go zamknąć lub otworzyć. I właśnie wtedy taki pędzelek wkracza do akcji, wymiata cały piach i brud z naszego foldera i z powrotem możemy go używać. Także dość ważna, mała, lekka, fajna rzecz, która może nam uratować nożyk. Oczywiście, jeżeli mamy wodę pod ręką, wtedy nie będzie to potrzebne. Jednak wiecie, nie zawsze jest woda, a jak jest, to nie zawsze chcemy ją zużywać na mycie noża. Mam tutaj też troszkę więcej gumek recepturek. Uważam, że jest to dość ważna rzecz i przydaje się naprawdę często. Mam też ołówek. Jest to zwykły stemperowany ołówek, nie z Ikei. osiem B, dość miękki, dzięki czemu możemy nim pisać na różnych dość nietypowych powierzchniach, innych niż zwykła kartka papieru. Może z tym, z tym za chwilę. Mam tu też zapalniczkę gazową oczywiście, zabezpieczoną za pomocą właśnie takiej torebeczki, dzięki czemu gdyby dostała się do środka woda, to nic by się z nią złego nie stało. Na tej zapalniczce owinięte jest trochę żyłki. Niestety aktualnie nie mam w środku haczyków, będę musiał sobie je dokupić najszybciej jak to jest możliwe. Aktualnie ich nie mam, nie wiem dlaczego. Więc tak mówię, dokupię je najszybciej jak, jak to jest możliwe.
Trzecie źródło ognia to zapa- zapałki. Tych zapałek w środku jest dość sporo, bo to nie jest jedno pudełko, tam w środku chyba są ze trzy pudełka upchnięte. Wszystko jest zabezpieczone za pomocą torebki i gumek recepturek przy okazji, które też może, możemy sobie zdjąć i wykorzystać do czegoś innego. Oczywiście jakieś tam tabletki na przeciwbólowe, jeżeli boli nas głowa, na co dzień nawet mogą się przydać, nie tylko w sytuacjach kryzysowych, awaryjnych, survivalowych, ale właśnie także na co dzień przydają się dość często. Jakieś tam kółko, nie wiem właściwie do czego, jednak nie zajmuje zbyt dużo miejsca, a przydać się może. Mam tu też takie haczyki, które tak jak karabinczyki mogą się przydać przy rozbijaniu jakiegoś obozu, żeby wkręcić je na przykład gdzieś w drzewo, w jakąś inną powierzchnię, tak żeby zaczepić o to jakiś tam powiedzmy linkę, sznurek. Dlaczego nie? Oczywiście żyletka do jakichś tam bardzo precyzyjnych prac albo do ogolenia się. No i tak praktycznie każdej puszeczce survivalowej troszkę takich apteczkowych rzeczy, plastry i, i tak dalej. Mam tu też wykałaczki. I to by było właściwie wszystko. Teraz przejdę sobie do tej kwestii takiej bardziej ideologicznej. Otóż puszeczkę tą nie noszę na co dzień, zresztą możecie się tego domyślić, bo nie było jej w filmie o moim E D C. Poza tym wydaje mi się, że noszenie takiej puszeczki na co dzień, przynajmniej jak dla mnie, nie ma sensu. Nie widzę żadnej możliwości, żeby mogła ona mi się przydać w codziennym życiu. Wszystko, co jest mi potrzebne na co dzień, mam w portfelu. Jak wiecie, mam tam Swiss Card, mam jakąś tabletkę przeciwbólową, mam jeden plaster i, i to właściwie mój portfel jest taką mikropuszką survivalową, więc tego wszystkiego nie noszę na co dzień. Tak samo jeżeli jadę gdzieś dalej i mam plecak, w którym mam dość sporo wolnego miejsca, wrzucam do niego kawałek prawdziwej liny, kawałek, znaczy nie kawałek, wrzucam tam te karabinczyki, wrzucam po prostu, mogę zabrać więcej rzeczy, mogę zabrać prawdziwą apteczkę, a nie tylko kilka plastrów. Więc jeżeli mam miejsce, to nie biorę puszki, tylko biorę po prostu wszystko to, co jest w puszce w prawdziwej, normalnej, pełnowymiarowej wersji. Puszkę zabieram wtedy, gdy w plecaku mam ubrania na zmianę, gdy mam tam wodę, jedzenie i różne inne rzeczy, na przykład jakiś nóż, jeszcze jeden duży.
i nie ma już miejsca na nic innego, wtedy wrzucam tam tą puszeczkę. I muszę wam powiedzieć, że kilka razy była już ze mną w różnych miejscach. Mm, oczywiście najczęściej przydały się tabletki przeciwbólowe i plastry, przydała się też zapalniczka. Także oczywiście taka puszka na pewno ułatwia życie. I to właściwie było wszystko w tym filmie. Chciałbym, żebyście, jeżeli nosicie ze sobą jakąś puszkę, w której macie jakąś taką właśnie zawartość survivalową, żebyście podzielili się ze mną, co w nich nosicie. Oprócz tego, jeżeli taka puszka uratowała wam kiedyś życie, albo przynajmniej poprawiła sytuację, w której się znajdowaliście, to możecie napisać całą historię, dlaczego nie. Spokojnie ją przeczytam z wielką chęcią. I to było, było właściwie tyle w tym filmie. Pamiętajcie, że wpadać na mojego Facebooka, dawać łapki w górę, komentować i tak jak zawsze, trzymajcie się.